Siema, siema widzowie. Jesteśmy w dalszej części, której wam nie pokazywałem. Tu są dziki, tam są sarenki, tam mamy owce, tam kozy też, małe owce i kozy. Tam dalej mamy lamy. A zobaczcie, jak tam są gdzieś, tam jest taki mały gdzieś. Zobacz, jaki dzidziuś tu przyszedł. Zobaczcie. O, tam jest taki dzidziak. A ty co tu? A ty co? Ty też. A tam są jeszcze dwa fajne małe dzidziusie. Tam jest taki malutki. Czekajcie, przybliżę wam. O! O nie. Tam jest taki. Za tym jednym dzikiem jest taki, taki mały. Zobaczcie. Patrz jaki tu, patrzcie jaki tu jest. Tu są jeszcze takie dzikusy. Tam. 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 I tu.